Witam, witam, hejka. Kolejny drugi odcineczek z Dying Lighta. No, drugi odcineczek. A więc dobra, nie byłeś w poprzednim odcineczku, to zapraszam.
Pomogłem Markowi. Mam nadzieję, że dzięki temu tutejsi zaczną mi trochę ufać.
No to tak jak przed chwilą powiedziałem, drugi odcinek, zapraszam do poprzedniego, bo na pewno nie obejrzałeś. A przynajmniej byłbyś na bieżąco. Dobra, pach.
Możesz w mordę! Jasny gwint!
Dobra, to jest ten cały trening.
Niezła jazda, co nie? Ale weź się jeszcze nie podniecaj. Będzie lepiej. Żeby przeżyć na zewnątrz, musisz wykorzystać otoczenie. Większość zombiaków słabo się wspina, więc im teren trudniejszy, tym lepiej dla ciebie. Przygotowałem ci parę typowych sytuacji. Zobaczymy, jak sobie z nimi poradzisz.
Dobra, sprawdźmy to. Ale czekaj. Dobra, pach, pach.
Czasem lepiej czołgać się przez niskie, wąskie przejścia. Zombiakom będzie ciężko cię gonić.
Wiem, że jeszcze jak na starym lapku, jak w to grałem, wiem, że miałem tam lekkawy problem z niektórymi... To wiem, że miałem... Przytrzymać. No to wiem, że miałem tam w jakiś sposób trochę problemów z niektórymi questami.
Jak już ruszysz biegiem, staraj się nie zwalniać. Na zewnątrz, jak się zatrzymasz, to raczej umierasz. Nieźle. Jak na nuba.
Jaj, no. Dobra. Czekaj, jak to tu teraz wygląda?
Dobra, właź na rusztowanie. I nie spadnij, bo na dole nie ma żadnej siatki. To moje ulubione. Chwyć się i podciągnij. Na zewnątrz bez tego nie przeżyjesz 10 minut.
Dobra, i to jest najgorsze praktycznie tak jak teraz to przeskakiwanie. Dobra, tam strzałeczkę mamy w lewo.
Dobrze. Okej, czas na prawdziwy test.
Dobra, pa.
Wracaj na dźwig. Po drodze użyj wszystkiego, czego się da.
Czekaj, to się inaczej wchodziło. Czekaj, dobra. Dobra, widzę, że sprintem nie mogę. Ale damy radę, dobra.
Okej, wystarczy. Masz naprawdę wielki talent, gościu. Naprawdę. Albo robiłeś to już wcześniej. Robiłeś to już wcześniej?
Niespecjalnie. W liceum byłem w zespole lekkoatletycznym.
No, to jesteś cholernym sawantem. Nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Na pewno lekka ściema, ale... Dobra, widzę, jakiegoś expa dostaliśmy. Teraz czekaj, to byśmy musieli chyba kliknąć tu jeszcze w górę. Nie, aha, i teraz coś będzie, pamięta, no.
Co się ze mną dzieje?
Crane, mów do mnie, co się dzieje?
Coś poszło nie tak! Rahim, co się przed chwilą stało?
O na pewno miałeś pierwszy atak. Wracaj tu lepiej.
Dobra, sprintem, aha, dobra, już mogę. Czyli po części już mi przeszło, dobra. Ale sprintem i tak nie mogę biec. Damy radę, dobra, pach.
Rahim, co to kurwa było? Czy ja się zmieniam?
Chyba nie, mam nadzieję. Ataki zdarzają się wszystkim zarażonym. Weź lepiej idź do doktora Zira. Niech cię zbada. I pewnie da ci działkę antyzyn. Zanim wybierzesz się do Zira, to pomów z kwatermistrzem. On da ci sprzęt, dzięki któremu na zewnątrz nie odgryzą ci od razu głowy.
Dobra, to widzę, musimy iść na dół. Jeszcze.
Jesteśmy tu uwięzieni jak szczury w klatce.
Na parter. Widzę, że paska nie mamy. Czekaj, zjedź.
Dobra, w końcu dali mi jakieś normalne zadanie. Jak dotąd nikt nie podejrzewa, że nie jestem tym, za kogo się podaję.
Dobra, mogę to zostawić. No dobra, już tak praktycznie z przyzwyczajenia przeminąłem to.
O, ty jesteś nowym zwiadowcą. Rahim mówił mi o tobie.
To ja, nazywam się Crane.
Nauczę się twojego imienia dopiero wtedy, jak przeżyjesz kilka dni. Póki co, to dla ciebie.
A właśnie. Mówi się, że jesteś kolejnym zdechlakiem w kolejce po żarcie i antyzynę. Znaczy to tyle, że ludzie tu nie bardzo cię lubią. Nie ma co ich winić. Łatwo popaść w paranoję, jak siedzi się w zamknięciu. A do tego ktoś zagłusza wszelką komunikację na zewnątrz, także nie ma nawet jak poprosić o pomoc. Całe miasto ludzi, którzy mogą liczyć tylko na siebie. Powiem ci coś, przynieś mi albo Spike'owi rzeczy ze zrzutów, a zaraz zobaczysz, jak ludzie zmienią śpiewkę. Łatwo odmienić ich serca.
Dzięki. Zapamiętam to. Coś jeszcze? Śpieszy mi się.
Jak chcesz być jeszcze bardziej popularny, możesz pomagać ludziskom. Kilka przysług tu i tam, a może cię polubią. Może nawet znajdziesz kobietę, z którą się wygrzejesz w nocy. <laughs>
Dobra, dużo to się żeśmy nie dowiedzieli. Dobra, weźmy wszystko. Escape. Dobra, tu jest zejście, dobra, pach, pach.
Wychodzisz na zewnątrz, co?
No ba.
Okej, nowy, tylko uważaj na siebie. Straciliśmy już zbyt wielu.
Dobra, pokażmy jak to
Dobra, nubie. Doktor Zir już czeka w ciężarówce na boisku. Jak wyjdziesz z wieży, skręć w lewo i kieruj się na południe. Nie da się przeoczyć.
Nazywam się Crane.
Dobra, dobra, Crane.
Po części, czekaj, ty jeszcze.
Zagęszczaj ruchy. Nie ma czasu na podziwianie widoczków. I staraj się być raczej cicho. Hałas przyciąga tych skurwieli.
Ty czekaj, jeszcze. Kurde, jak to się anulo... Dobra. Aha, to jest tak. Nie, ja jeszcze w jakimś sensie bym sobie dziabnął tam zobaczyć to, co jest. To mam jeszcze wyżej. Dobra, ludziska, czekajcie. Dobra, nic ważnego. Dobra, to mam jeszcze wyżej niby, pokaż. Gdzie ja tu mogę wejść jeszcze? To mam niby jeszcze wyżej, ale... Dobra, tam... O ja.
Czekaj, on był tu w ciężarówce.
Mam nadzieję, że te zgniłe pojeby nigdy nie nauczą się wdrapywać na dach furgonetki.
Doktorze? Halo? Ktoś tu jest?
Camden, jesteś tam? Szlag.
Miałem dostać szczepionkę.
Co? Nie, nie. Lek uśmierzający. Nazywa się antyzyna. Tylko łagodzi objawy. No, siadaj. Antyzyna opóźnia nieuniknione. Tyle udało się GRE.
Nieuniknione, więc nie ma lekarstwa?
To jest odmiana wścieklizny. Na razie nie ma lekarstwa, ale zobaczymy. Robię testy na antyzynie i zakażonej tkance. Wynalezienie jest możliwe. Myślę, że go znajdę.
Serio? Sądzi pan, że potrafi to zrobić?
Z pomocą doktora Camdena tak. Chyba tak. Gdzie ja położyłem tę strzykawkę?
Kim jest doktor Camden?
Kolega ugrzązł w sektorze zero. Tam, gdzie wybuchła, <laughs> powiedzmy, epidemia. Cały czas współpracujemy ze sobą przez radio. Na pewno lepiej by nam szło, gdyby połączenie było lepsze.
Tak samo.
No i gdyby moje stare eksperymenty udały się. Próbowałem wstrzykiwać zrekombinowanego wirusa do kawałków mięsa, a potem rozrzucać je po całym mieście. W nadziei, że część zarażonych je zje, a wtedy będę mógł obserwować wyniki i do czegoś dojść.
Jak poszło?
Ech, to nic nie dało. Wstyd mi, że zmarnowałem na to tyle czasu. W każdym razie trzymanie antyzyny w rezerwie nie ma sensu. Ech, dobra, jestem zajęty. Idź do swoich zadań. Ech, co to ja miałem?
Dobra. Co my tu mamy zaraz?
Szybkość utrzymuje cię przy życiu, więc nie zwalniaj.
Rahim, Zir mnie obejrzał i dał mi kolejny zastrzyk.
Okej, super. To ci pomoże na jakiś czas. I dobrze, bo już się przyzwyczaiłem do wydawania ci poleceń. Dobra, czas na prawdziwą próbę. Idź pogadaj ze Spike'iem. Znajdziesz go obok wozu Zira. Ma dla ciebie prawdziwą robotę.
Spike? Jestem Crane.
Tylko tego mi brakowało. Kolejny żółtodziób. Dobra, słuchaj uważnie, bo nie będę powtarzał. Zrzutów są dwa rodzaje. Jeden to żarło, apteczki, survival i takie tam. Drugi rodzaj skrzyń zawiera antyzynę. Ci z GRE wysyłają sygnał wideo i stąd wiemy, że coś do nas leci. Problem w tym, że zrzuty z antyzyną wpadają za często w łapska ludzi Raisa, a bez antyzyny mamy przerąbane. Rais i jego ludzie pracują tylko w dzień, bo każde wyjście w nocy to proszenie się o śmierć. Ale dwa następne zrzuty antyzyny lądują dziś o zachodzie słońca i Brecken chce po nie iść. To może być nasza jedyna szansa dotarcia do zrzutu.
Ech, Co mam zrobić?
No jak mówię, iść tam po nocy to samobójstwo. Byłoby, gdybym od tygodni nie tworzył bezpiecznych stref i nie zastawiał pułapek. A tak robiłem. Brecken z ekipą będą dziś bezpieczni. O ile pójdziesz tam teraz i uzbroisz pułapki, to możesz zrobić.
No dobra, co to za pułapki? I jak je uzbroić?
Zobaczysz sam, ja cię pokieruję. Tylko pamiętaj, bez pułapek Brecken nie przetrwa nocy. A jeśli nie wróci z antyzyną, będzie po nas wszystkich. Przed wyjściem weź jeszcze petardy na drogę. Moja robota. Robią zamieszanie, mogą ci się przydać.
Dobra, aha. Dobra, pach. Dobra, następna. Czekaj, mapa. Po części to jest wielki minus, pamiętam, tej gry, że ta broń się szybko marnuje.
Okej, najpierw bryka. Podnieś maskę i podłącz akumulator. To powinno włączyć pułapkę.
Mówi Jade. Czy ktoś jest teraz na zewnątrz? Pilnie potrzebuję pomocy.
Jestem na zewnątrz. Robię dla Spike'a.
Ty jesteś Crane, prawda? Słuchaj, nasz biegacz sprawdza jedno ze schronień, które Brecken chce wykorzystać podczas swojej misji. Jest na podwórzu, opodal Wefy i Mirmaru, otoczony przez zombie. Musimy mu pomóc.
Zajmę się tym.
Dobra, najlepiej będzie biegnąć górami. Dobra, tam gdzieś mamy nawet strefę do odbloknięcia.
Dobra, Jade, jestem na miejscu. Są też zarażeni.
Uważaj na siebie, Crane.
Dobra, pach. Jeszcze żyjesz? I zawsze z chęcią sobie pach, kurwa, przeszukać i... Dobra, ale widać, że się chyba przemienił.
Szlag. Obawiam się, że dla niego już za późno.
Cholera. Dobra, kończ sprawę. Tylko niech nie cierpi.
Czekaj, niech się naładuje. Paseczek ładnie. Czekaj, przytrzymaj, weź ją na prawo, ja pikole. Dobra.
Załatwione. Niech to szlag.
Nie miałeś wyboru. To już nie był człowiek. Teraz szybko. Ciągle musisz włączyć światła. Tylko wtedy to miejsce będzie bezpieczne w nocy.
Czekaj, gdzie to się... W środku? Jest sztosik, dobra.
Cholera.
Jak ci idzie? Włączyłeś światła?
Już prawie. Daj mi chwilę.
Takie wspinaczki czasem są tak męczące.
Tu Crane.
Raportuj.
Spotkałem się z lekarzem, to naukowiec. Przygotowali mu laboratorium w ciężarówce, pracuje nad lekiem na wirusa. Nazywa się Zir. Halo? Słyszycie mnie?
Zrozumiano. Masz nowy cel drugorzędny. Utrzymaj przykrywkę i postaraj się zabezpieczyć jego badania. Potwierdź.
Skradziony plik nadal ma najwyższy priorytet, prawda?
Zgadza się. Prawdopodobieństwo, że samotny badacz pracujący w ciężarówce mógł odkryć coś ważnego, jest znikome. Ale chcemy zobaczyć jego wyniki. Na wypadek, gdybyśmy się mylili.
Hach, dobra.
Jade, załatwione.
Dobrze.
Aha, dobra.
Musimy przygotować więcej takich miejsc. Mamy ich sporo upatrzonych na przyszłe schronienia. Spike zaznaczy je później na twojej mapie. I Crane.
Trochę tu jest tych zombiaczków.
Dziękuję. Oddaję głos Spike'owi.
Teraz musisz wrócić do głównego zadania i uzbroić kolejną pułapkę. Niedaleko masz następny samochód.
Jasne.
Dobra, aha. <laughs> Przesada teraz.
Na ulicy roi się od zarażonych.
I co ty na to? Zejdź z ulicy. Staraj się iść po dachach, tam cię nie dorwą.
No dobra, ale...
Otaczają samochód, Spike.
Masz chyba jeszcze petardy, co? To rzuć parę w tłum. Łatwo rozproszyć uwagę tych martwych gnojków.
Za pomocą 1, po czym naciśnij środkowy przycisk myszy, aby rzucić petardą. Dobra.
Dobra, main błąd mogłem trochę dalej rzucić. Dobra, dużo mi to naprawdę nie dało. Majster sztychy. Dobra, i tak jeszcze muszę tam jedno zrobić. Nie wiem, czy mi to dużo dało. Nie wiem, jakim cudem. Po części jeszcze tego, że oni mnie widzieli, nie?
Spike, skończyłem z samochodem.
A każdy po części, kto oglądał The Walking Dead, wie, o co chodzi, więc...
Trzymaj tak dalej, a może ci się nawet udać. Niedaleko masz kolejną pułapkę. I może już sam wiesz, ale nie daj się dopaść na otwartym polu.
Spike, te dziwadła są wszędzie. Jak uruchomić pułapkę, jeśli będzie potrzebna?
Nie da się, mówiłem ci. One są tylko na nocną misję.
Szlag by to.
Dobra, pach, pach. Dobra, już powoli widać, noc idzie. No, aha, czekaj. Czekaj, to mi na razie tu widzicie nic nie da. Takie jajebiks. Czekaj, to jest... A czekaj, tak gdzieś tu muszę...
Imponujące ustrojstwo.
3 razy jaśniejsza niż zwykła latarnia uliczna. Nieźle opala zarażonych.
Gdzieś takie skrzyneczki zawsze były. Czekaj. Dobra, pak. Czekaj, teraz to będzie tu. Dobra, żeby zaraz nie padnąć. A czekaj, tam jest jakieś złe. No to było wytrychenie. Dobra, tu masz do góry.
Pokaż, to masz, tam masz kolejne, ale... Teraz czekaj, to bym musiał ciapnąć tu. Dobra, teraz ewentualnie bym musiał, nie wiem, czy nie spróbować właśnie. Dobra, tu się udało i tam bym musiał chyba wejść na ten most.
Dobra, lampy gotowe.
Więc jesteś gotowy na kolejne zadanie. Lepiej się pośpiesz.
Mi się wydawało, że jeszcze tam muszę dojść, ale... Ałaj. Dobra, 84 HP to jeszcze tragicznie nie jest. Ale teraz bym musiał tam do góry. Aha. Dobra, tutaj mamy, widzę schodziki. Ale... Nie, czekaj, tutaj. Widzę, mamy dwie łapteczki. Już się coś przegrzało. O ile dobrze pamiętam.
Cholera! Spike, w całej dzielnicy siadł prąd. Co jest grane?
Ech, nie, znowu? Dobra, słuchaj. Niedaleko ciebie jest rozdzielnia. Idź ją sprawdź.
Pokaż, gdzie to jest. Dobra, najlepiej będzie może tutaj między tymi, widzę, chyba pomieszczeniami przejść.
Oj, ta awaria stawia nas w naprawdę ciężkiej sytuacji. Jesteśmy bezbronni, a do tego bezpieczne strefy i niektóre moje pułapki bez prądu są do niczego. Jak najszybciej musimy przywrócić zasilanie.
To nie było z tym jakimś kolesiem wielgaśnym tutaj? F. Dobra, tak mi się...
Jezu, co to takiego?
Tak po części miałem takie przypuszczenie, że to będzie właśnie ten koks. Znajdź tabliczę. O ja. Oni chyba, nie wiem, czy to czasem chyba nie wejdą, ale teraz sam nawet nie wiem. Dobra, użyj. Dobra, jest Fox.
Dobra, włączyłem wszystko z powrotem w rozdzielni. Ale skoro raz było zwarcie, to może znów się zdarzyć, nie?
Elektrykę zostaw mnie, okej? Ty weź tyłek w troki i dostań się do bezpiecznej strefy. Będziesz tam musiał spędzić noc.
Aby tworzyć... Dobra. Czekaj, pach.
A. Jest, tacy. Pach, pach. Plan. Teraz nie pamiętam, czy plany coś dawają, czy plany są przydatne, nie pamiętam. Dobra, teraz czekaj, którędy ja tu weszłem? Czekaj, tędy wyjdę? Dobra, pokaż mi. O ja. Czekaj, ja chyba bym musiał iść tędy, będzie szybciej chyba. Ale że żadnego światła nie ma. Nie ma żadnego światła, które by się przydało. Jakiekolwiek tam latareczka albo coś. No ja, cycki. To jest to, że ja typowo... Aha, czekaj. Dobra, bo ja teraz lecę do tej bazy, nie? Żeby się schronić z tego, co przed chwilą chyba właśnie nam gadał ten typiosz. Dobra, po części już widzę na mapce. O ja. No dobra, czekaj, damy radę. To było tu. Dobra. Fajnie, fajniutko. Dobra, pach.
O, w mordę. Co to kurde było? Doktorze, tu KL Crane.
Crane! Jak mogę ci pomóc?
Właśnie widziałem dziwne zombie pokryte zielonymi wrzodami.
Ha.
Zwiało, jak tylko mnie zauważyło. Słyszałeś o czymś takim?
Niestety to za mało informacji. Ale jak zobaczysz następnego, daj znać, dobrze?
Spoko. Moje oczy są twoimi oczami.
Aha, skrytka, to nie wiem, czy ja tu nie mogę zawsze chyba zostawić. Dobra. Zobaczmy, co będzie teraz. Dobra.
Crane, nie śpisz?
Dobra, jest po części 10 godzin później, ale dobra.
Stało się coś niedobrego.
Na ten odcinek nam styknie. Bardzo nam powinno styknąć. Dobra. Nie wiem, czy zostaje do końca, czy nie. Czy oglądałeś całość, albo przewinąłeś do końca, nie wiem. Ale dobra. Po części, dobra, fabuły 0%, ale to jest już mniejszy problem. Więc ewentualnie dzięki za jakiekolwiek poświęcenie czasu w jakimkolwiek materiale, tym czy każdym innym. Dobra, dzięki, na razie, hej.